Co w kolejnym odcinku po długiej przerwie. Tak, wiem, że to u was nie wygląda jak przerwa, ale no długie nie nagrywanie u mnie jest tak liczone jak ten ee, przerwę, a u was może być inaczej. A dzisiaj filmik jest o, wiecie czym? O zastrzyku. E, wiadomo, dziewięć lat, ta, która jest obok tej sofy, jakby, i teraz tyłusku, która jest skryta, obok tego łóżeczka, ma dwanaście lat, z dziesięć, ale dwanaście, a ta mała w tym łóżeczku jest akurat noworodkiem. Czyli urodziło już się miesiąc temu, więc ma miesiąc i się bardzo panicznie boi. A rodzice mają, tata ma ten, e, tata nazywa się Tomek, jest lat, ile ma, to tyle ma, trzydzieści dziewięć, a mama Grażyna to ma po prostu tak dwadzieścia dziewięć. Dobra. To, co mówiłem trzydzieści dziewięć lat, to ma na imię Magda. A ta, co mówiłem, że jest obok łóżeczka, ma dwanaście lat, to ma na imię Magdalena. Dziwne. I ta mała, co ma miesiąc, to ma na imię Lena. Tak, Lena. Nela, Nena. Normalne imiona. Yy, tak, o dziewiętnastej. Nie, o piętnastej max. Idziemy do lekarza. Do kapoka. Kukareku! O Boże, już jest piętnasta, a my się już zasnęliśmy. E. Nie to, nie to, to, nie. A, to się z tym spał. A piesałem miał to tu. No, już jest ranek. O której ja już wstałam? O nie! Już jest ta piętnasta. Siostro, już jest piętnasta. Co jest piętnasta?
Ciekawe. Biorę dzisiaj to. Eee, budzimy się. Mama! Mama! No miesiąc przecież. No mówię jak normalne dziecko. Umiem mówić. E, Mamo, tato, czy dzisiaj jedziemy do lekarza? E, tak. Tak. O nie. Co do lekarza? A! E, siostra trusliwa. Trusliwa siostra. E, nie śmiej się ze swojej siostry. Ona jest zwykła, jak ty. A, a, a. E, żartowałeś, żartowaliście, co nie? Z tym lekarzem? Nie, skarbie, to nie. Nie, siostra, nie żartowali. E, a ja też jadę? Tak, niestety, no. Tak. Będzie beka, jak będziesz się bała i płakała. <laughs> Ej, nie śmiej się z niej. No właśnie. To swoja mocna siostra, ma dopiero co dziewięć lat. dziewięć? Myślałem, że masz już dopiero o pięć latek. <coughs> Co? <coughs> A co myślałaś? Ma pięć latek, a ma dziewięć. dziewięć ma lat. Jak ty? dwanaście. Więc jedziemy. No. Ciekawe, jak będzie, jak będzie się ty bała. Ja nic.